Kraju około pół miliona dzieci po raz pierwszy rozpocznie edukację i wśród tych pięciuset tysięcy dzieci są także dzieci sześcioletnie. To bardzo ważny moment, zmiana zdecydowana podstaw programowych, które już są realizowane w nowej podstawie. Szkoły, które są także bardzo dobrze przygotowane. O tym ja wielokrotnie mówiłem tutaj w Koszalinie, że Koszalin jest jednym z tych miast, które jest najlepiej przygotowane na terenie naszego kraju do wdrożenia reformy sześciolatków. Tutaj we wszystkich koszalińskich szkołach podstawowych zostały wykorzystane szanse, jakie dawało Ministerstwo Edukacji Narodowej, Ministerstwo Finansów, budżet centralny, czyli wdrożenie w pełni, w stu procentach rządowego programu Radosna Szkoła, czyli wyposażenia wszystkich szkół podstawowych w zewnętrzne place zabaw, oczywiście także w wewnętrzne place zabaw. Koszalińscy nauczyciele, tak jak i nauczyciele w całym kraju, a było ich bardzo wielu, korzystali ze środków unijnych, by przygotować się do tej reformy, by także nabyć nowe umiejętności, by to dziecko sześcioletnie od pierwszego września czuło się bezpiecznie, miło i przede wszystkim by zdołało opanować nowy materiał, który będzie realizowany w szkołach podstawowych. Pani minister Joanna Kluzik-Rostkowska mówiła o roku szkolnym dwa tysiące czternaście piętnaście jako o roku, gdzie przede wszystkim główny nacisk Ministerstwo Edukacji Narodowej będzie kładło na szkolnictwo zawodowe, ale także wśród czterech priorytetów Ministerstwa Edukacji Narodowej my jednym z głównych priorytetów mamy zaopiekowanie się i takie wdrożenie tej reformy dziecka sześcioletniego, by rzeczywiście ta reforma się udała, bo ona się dopiero teraz rozpoczyna. Także walka z przejawami agresji, także wsparcie dziecka niepełnosprawnego i na poziomie szkół ponadgimnazjalnych naszym priorytetem jest to, by podwyższać jakość edukacji na poziomie szkoły ponadgimnazjalnej, przede wszystkim ze zwróceniem największej uwagi na taki przedmiot, jakim jest matematyka.
Wypada mi chyba tylko właściwie podsumować, że oświata to niezwykle żywa materia i dość dynamiczna. Słyszymy tutaj o wielu zmianach. Zmiany są no, gwarancją rozwoju i cieszymy się, że mamy taką drogę rozwoju otwartą. Ja jako dyrektor szkoły też jakby tutaj powitałam pewne zmiany, a mianowicie nową szatę całego obiektu, z czego się ogromnie cieszymy i za to dziękuję i prezydentowi, i radnym, że taką radość nam sprawili. Dziękuję w imieniu całego grona pedagogicznego, dziękuję w imieniu uczniów i ich rodziców. Dziękuję.
Koszalin, pamiętajmy, że darmowy elementarz, elementarz dla ucznia pierwszej klasy szkoły podstawowej składa się, szanowni państwo, z czterech części. I tak naprawdę każda z tych części będzie w tym obrocie szkolnym mniej więcej około dwóch do dwóch i pół miesiąca. W związku z tym myślę, że po takim okresie dwóch miesięcy czy, czy góra trzech miesięcy nie będzie żadnych problemów z tym podręcznikiem.
Czytając i rozumiejąc, że nie będzie po prostu podręcznikiem zniszczonym i bez żadnego problemu będzie go można w listopadzie oddać do biblioteki szkolnej, z tego względu, że w listopadzie już uczniom pierwszych klas zostanie przekazana kolejna część tego darmowego elementarza. Także patrząc na ten okres trzyletni, myślę, że bez żadnego problemu będzie można z niego korzystać przez te trzy lata. Jeżeli by coś się stało, przypominam, że Ministerstwo Edukacji Narodowej ma przygotowane także dodatkowe egzemplarze tego darmowego podręcznika. W przypadku zagubienia, zniszczenia jest opracowana cała procedura, która mówi o tym, w jaki sposób można pozyskać dodatkowe elementarze. Nowa perspektywa środków unijnych to między innymi priorytety, nad którymi my w Ministerstwie Edukacji Narodowej pracowaliśmy, jakie chcielibyśmy wzmocnić segmenty edukacji i postawiliśmy w tym roku na to, by z nowej perspektywy środków unijnych przede wszystkim większość środków szła na poprawienie jakości i wyposażenie, doposażenie szkół, które prowadzą profile zawodowe. Także stawiamy na szkolnictwo zawodowe. Chcemy, by szkoły zawodowe przyjmowały coraz więcej uczniów, bo dzisiaj na terenie naszego kraju jest to tak, że większość absolwentów absolwentów gimnazjów no, kieruje swoje kroki do liceów ogólnokształcących i trochę to szkolnictwo zawodowe zostało poprzez uczniów, absolwentów gimnazjów opuszczone. Chcielibyśmy, by nastąpił renesans szkolnictwa zawodowego. Są przecież zmienione podstawy programowe, jest nowa reforma szkolnictwa zawodowego przeprowadzona. Chcemy w ramach nowych środków z perspektywy unijnej doposażyć te szkoły, tworzyć nowe klasopracownie, by można było dobrego fachowca przygotować, który wyjdzie bardzo szybko na rynek pracy. A myślę, że doświadczenia naszego szkolnictwa zawodowego, które mamy wieloletnie z historii polskiej edukacji, mówią o tym, że polska szkoła zawodowa dobrze przygotowuje do wejścia na rynek pracy swojego absolwenta.